Siemanko, już w drugim odcinku informacyjnym. Dzisiaj wam powiem, że jak to będzie z piosenkami po angielsku. No musiałbym mieć dużo czasu, żeby się nauczyć angielskiego. Po angielsku śpiewać, znaczy się. I bym na iSinga wrzucał, a jedynie co mi tylko przyszło do głowy, to tylko będę mógł nagrywaniem ekranu, bo mam taką możliwość na telefonie. Jak będę miał kompa, to będę częściej na komputerze nagrywał się. Na iSinga, na słuchawkach. No, niedługo mój brat przyjeżdża o bardzo późnej porze i nie będę miał tyle czasu, żeby nagrywać na iSinga. A jeżeli chodzi o występy, to nie wiem, jak to będzie w grudniu. Jeszcze się nie dowiedziałem w szkole. A w marcu w nowym roku, co niedługo będzie, 2022, to ma być Szałamaja, a nie zdradzę, jakie piosenki będę śpiewał i z kim, bo to niespodzianka. Trzymajcie się, do usłyszenia, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Uszanujcie mnie, bo ja jestem jeszcze nowy, jeszcze nie do